Witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj jesteśmy kolejny raz w bajce Pana Kleksa, bo wygraliśmy bilety do nowej strefy tej
Królestwo.
Królestwo.
Podwodne Królestwo Królowej Aby.
Podwodne Królestwo Królowej Aby. Tu mi właśnie mama podpowiedziała. Więc zapraszamy na kolejnego vloga. Pa, pa, trzymajcie się, bądźcie z nami.
Jeszcze pierwsza przygoda to już jest ta winda. Nie? Jedziemy na czwarte piętro do Abecji. Swoją przygodę w Abecji rozpoczęliśmy w łodzi podwodnej, gdzie pani animatorka porozmawiała z dzieciakami o zagrożeniach związanych ze śmieceniem w wodzie, o ekologii, o ochronie środowiska. Nauczyła ich też zaklęcia, które pomoże im przetrwać pod wodą w świecie Abecji. A następnie razem z dzieciakami uruchomiła zanurzenie w łodzi podwodnej i tym sposobem mogliśmy przejść do dalszego etapu zwiedzania.